Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.
Cześć, dzień dobry, wszystkich serdecznie witam. Dzisiaj krótka aktualizacja na temat projektu Chlebowej Chaty. No komentarzy mnóstwo, dziękuję. Pełno maili, telefonów, ciekawych, przeciekawych rozmów. Dzwoniły niesamowite osoby. Rozmawiałem z wieloma ciekawymi ludźmi. Pomysł się spodobał, jak zauważyłem. Tylko kilka było głosów takich bardziej sceptycznych, ale ja to rozumiem. Ale tych takich zachęt było pełno. Ale nie wiem, czy do końca zostałem dobrze zrozumiany. Dlatego, że pełno osób życzyło mi, że, że trzymają za mnie kciuki. No to raczej ja powinienem trzymać za was, bo, bo ja to zrobię, a no ale to jest projekt dla was, nie dla mnie. To nie jest komercyjny projekt, z którym ja mam stworzyć w całym kraju. To jest projekt jako inspiracja, jako coś do wykorzystania przez ludzi, których jest pełno, ludzi twórczych, ludzi, którzy potrafią się tym zająć i każdy może to zrobić lokalnie. To był taki pomysł, który każdy z nas ma realizować w tym swoim najbliższym otoczeniu i, i muszą się stworzyć, odnaleźć, odnaleźć w sobie jakiś sposób przywództwa czy liderstwa, że staną się tym kimś, kto to na swoim terenie poprowadzą. To nawet nie chodzi o to, że te piece mają być takie same, czy te wyposażenie ma być takie same. To, to nie ma być jakieś wymyślone przeze mnie widzimisię. Ja mogę podpowiedzieć, jak to można zrobić. Ja to, mam nadzieję, jeszcze w tym roku pokażę, jak to wygląda u mnie. Ale, ale to jest dla nas wszystkich, dla każdego. Dlatego mm, to wy w sobie odszukajcie, czy ja chcę być tym, który to tu dla lokalnej społeczności stworzy. Czy to nie może, nie mogłaby być moja misja dla tych ludzi, że ja im tu w tym usłużę, zbiorę wokół siebie kilku pasjonatów albo kilku przychylnych, życzliwych ludzi, albo kilku majętnych ludzi, którzy mogą wyłożyć albo mogą się pozbierać, mogą stworzyć to wspólnie. Czasem ktoś ma w środku wsi fajny teren, już niewykorzystywany z różnych względów.
I może dałoby się to zrobić, no właśnie, jakoś wspólnie, bo, bo fajnie zgłosiło się kilku sołtysów. Byłem u mojego wójta, który się bardzo zainteresował i mówi, tak, moglibyśmy tu, moglibyśmy, no mamy pod to właściwie teren, bardzo fajna inicjatywa, bo do tej inicjatywy, do chlebowej chaty, chlebowego pieca, można później stworzyć wszystko dodatkowe. Można kilka razy w roku zrobić ciekawe eventy, jakieś imprezy na bazie tego. Na pewno ileś razy w roku można by zrobić warsztaty dla dzieci, gdzie, gdzie nauczycielka z lokalnej szkoły przyprowadza raz jedną klasę, raz drugą, raz trzecią. Pozwalamy tym dzieciom się uczyć. I dużo było takich sygnałów, że, że rząd, czy tam rządzący, czy, czy tam jakieś społeczności w gminie się na to nie zgodzą, a że gdzieś no nie wolno już palić drewnem nawet. No wiecie, prawda jest taka, że jak nie będzie wolno palić drewnem, a ja będę miał chlebowy piec na drewno i nie będzie wolno drewnem palić, to jak ja będę głodny, to się nie będę nikogo pytał, czy mi wolno palić, czy nie. Słyszycie? Tam u góry. Zrobię ogień i będę piec chleb. I co? Do obozu pracy? No nie. Bo macie głupie pomysły na ten świat i to jest nieakceptowalne. Dlatego nie boimy się tego. A jak będzie stało przy tym zapalonym piecu drewnem dwadzieścia osób i przyjedzie jakiś tam urzędnik i powie, a tu kara. Dla kogo ta kara, przepraszam? Dla kogo? Dla tych dwudziestu, czy dla kogoś wybranego jednego? No dla kogo? Bo nie, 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 nie pamiętamy dokładnie, kto ten ogień tu zrobił. Są prawa i przepisy, które by się chciało zignorować, nie brać w tym udziału albo zrobić jakieś społeczne nieposłuszeństwo. Bo powiedzcie, jak taka mała garstka ludzi takimi bzdurnymi prawami stłamsi cały naród? Jak to jest możliwe? Co oni mają więcej, czego my nie mamy? Że mają siły jakieś za sobą, co będą szczylać ci milicjanci do nas? Ja tego nie rozumiem. Przyjdzie i co? Zaleje ci ten ogień w tym piecu, boś patyki zapalił. No takie prawo jest, naprawdę. Dobrze, już mam tyle lat i nie będę tego długo oglądał.
Projekt jest świetny. Dla każdego z Was, dla każdej wioski, dla każdej społeczności. Wszystko zależy od lidera, który lokalnie się za to weźmie, który będzie tym twórcą. I oczywiście ja z każdym wtedy chętnie się będę konsultował. Na tyle, na ile wiem, ile umiem, powiem, a to może inaczej, a to może dobrze. A ktoś powie, a ja mam swojego zduna i on by mi zrobił, brawo, kochamy swojego zduna, przyjdzie, wymuruje piękny piec. Mam już kontakt, bo to mi piszą ludzie, do, do tego głównego z cechu zduńskich zdunów i będę się z tym panem kontaktował, czy on zna w całym kraju tych zdunów, czy oni są jakoś zrzeszeni tak, że, że możemy ludzi odesłać. Pewnie mają dużo pracy, bo przybywa teraz tych i piecy kaflowych znowu z powrotem do ogrzewania, i, i piecokominków, i takich piecy w domu do gotowania znowu powstają. Są takie strony nawet internetowe. Dlatego na pewno jeszcze pełno fajnych panów zdunów jest, którzy by się chętnie dołączyli albo zrobili to jakoś taniej, bo to nie może kosztować dużo. Myślę, że takie wypasione miejsce <clears throat> to by gdzieś kosztowało ze stówę, ze sto tysięcy może, takie fajne, z chatką taką drewnianą i z piecem już, i z jakimś tam stołem, z czymś. No i wiecie, myślę, że takie wiejskie te siłownie, z których nikt nie korzysta, kosztowały więcej. Wszystkie te puste orliki kosztowały więcej. Wszystkie inne wiejskie projekty zawsze kosztują więcej. I to jest koszt, podejrzewam, czterech hybrydowych lamp, takich solarowo-wiatrakowych. A czasem na wioskach tych lamp jest dziesięć. Nie wiem, każdy musi zdecydować, co jest priorytetem. Łatwo jest to zrobić na terenie prywatnym, bo ci nikt łaski nie robi. Do trzydziestu pięciu metrów można budowlę postawić bez zezwolenia na zgłoszenie. I wtedy trzydzieści pięć metrów to już myślę jest takie ok, żeby tam był piec i żeby tam było miejsce do przygotowania tego. Przyniosłoby nam to sto procent zabezpieczenia. Każdy ma w domu wtedy schowaną mąkę. E, przytrzymamy te ziarno, zmielimy to jakkolwiek, mm, sfermentujemy i będziemy piekli chleb. I wszystko nam tam, te wszystkie sieci, czy one się zamkną, czy nie zamkną, to nam wisi, bo se to zrobimy sami. Nie będziemy patrzeć na łaskę kogoś z Portugalii. No i tyle. Sklepu już w tej naszej wiosce, gdzie ja mieszkam, też nie ma żadnego, więc tam chleba żadnego nikt nie przywiezie. No, no i co? A chcemy się zebrać do kupy, jako ludzie. Jako ludzie mieszkający na takiej wsi, Trzeba się przełamać, żeby być tym, kto pójdzie się poznać z sąsiadem. Nie? Bo, bo często jest tak, że mieszka ludzi, tych nowych domów powstało pełno i ci ludzie dalej się nie znają. Tak jak na osiedlu mieszkaniowym w blokach też się nie znają. I w tych domkach też się nie znają, tam się rozpoznają może po samochodach, ale jak ta pani albo ten pan ma na imię, to, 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 to nie wiemy do końca. No i mamy z tym jakieś, nie wiem czemu, opory, że, że ludzie chcą być anonimowi. Może chcą częściowo, ale nie myślę, że wszyscy chcą być anonimowi. Myślę, że możemy się dzielić sobą. Takie co, nie wiem, jakby to po angielsku fajnie brzmiało, taki share myself może. <laughs> Taki, żeby być kimś, kto ma wpływ dobry, pozytywny wpływ, taki pełen pokoju wpływ na innych ludzi. Zbieramy zdunów, piszmy dalej, zróbmy taką bazę wiedzy na temat tego projektu. Kto może być zdunem, kto to zbuduje, które sołectwo umie zebrać środki, żeby zrobić to już w przyszłym roku, które sołectwo może zadeklarować, że dobrze, chcemy wziąć w tym udział. Może zróbmy całą taką stronę facebookową osobną do tego. Ja ją zrobię. Ja ją zrobię i tam będzie dostęp dla ludzi zainteresowanych. I ja to zrobię szybko, może przez weekend taką stronę. I tam sobie będziemy pisać. Ja mam takiego zduna, a ja mam takiego cieśli, który by ten domek zbudował, a ja jestem z Wielkopolski, a ja jestem z Małopolski, a ja jestem z Mazur. I wiecie, jakie to będzie fajne. To będzie taka fajna zabawa. Stworzymy coś, czego nie było. I powiedzcie, choćby się tych mm, wydarzyło kilkanaście, kilkadziesiąt, no dobra, kilkaset. <laughs> Zbudujmy w Polsce takich chat niekomercyjnie. Nikt na tym nie ma zarabiać, to ma nas zebrać, zjednoczyć, pobrać. No może coś tam zarobią ci producenci tych piecy. I dobrze, bo to ich, bo to nasz pomysł, nie ich. Więc oni po prostu nam to zrobią. Może nam sprzedają taniej, jak powiemy, że chcemy dla dziesięciu takich miejsc. Fajne. Nie złoście się na mnie, jak to coś, nie tak mówię, ale, ale zróbmy to. Co? Kto nas powstrzyma? No, no kto nas powstrzyma? Zrobimy stronę na Facebooku, będziemy się tam zbierać, będziemy się dzielić wiedzą o ludziach, którzy mogli brać w tym udział, o miejscach, które by stworzymy. Może taką mapę i będziemy wbijać takie wirtualne szpilki tu, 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 tu i na początku może gdzieś tam będzie jedna ta szpilka, a jak zobaczymy za pięć lat, to nie będzie gdzie szpilki włożyć. Tyle będzie już zajętych miejsc na mapie kraju, gdzie te piece powstały.
Patrzcie, jaki fajny ten pomysł by był dla was. Na pewno jak ja skończę, albo w trakcie jeszcze będę znowu przygotowywał odcinki, jak z tą piwniczką robiłem, że dzisiaj jest tak, to pierwszy etap wymyślanie, drugi coś tam przyjechało, trzeci coś tam ściany powstały, czwarty jakieś coś tam. No i tak to pokażemy, jakby to można, a potem na końcu pokażemy, rozpalamy piec i pokazujemy, mieszamy ciasto. Wkładamy uformowany bochenek do tego pieca i wyjmujemy pierwszy chleb. Zwołujemy sąsiadów i przełamujemy ten chleb i rozdajemy. Co wy na to? Tworzymy społeczność, robimy stronę na Facebooku. Tam się poznamy. Bo wiecie, na YouTubie to ja nikogo nie znam. Tyle osób tu przychodzi, a ja nie wiem, kto jest kto. Idę na jego kanał, a tam pusto. Choć pewnie miałby pełno fajnych rzeczy do opowiadania. Także może na Facebooku poznamy się lepiej. Ja też mam swojego takiego tego Facebooka z tego mojego pieczenia bezglutenowego. No i, i tyle. Ja piekę bezglutenowy chleb, ale nigdy tego nie reklamuję i nigdy nie namawiam. Kto mnie tam odszuka, kiedy to kupi. Raz na pięć tygodni. Dziękuję, że tu ze mną byliście. Trzymajcie się. Szybko postaram się to zmontować i wam puścić. Zostańcie ze mną. Odcinków będzie przybywało. Na początku tego tygodnia następnego będzie taki odcinek o upadku rzemiosła i drobnego handlu w powiązaniu do historii powojennej. Trzymajcie się, dziękuję, że byliście. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Drodzy nasi, jutro, czyli sobota ósmego października o siedemnastej po południu, premiera filmu nagranego w Katowicach w studiu z moją córką fajną, kochaną Esterą. I będziemy opowiadać, Estera będzie opowiadała o rodzicielstwie zastępczym, o pieczy zastępczej, o rodzinach adopcyjnych. Niesamowita rozmowa, tam trzeba to poświęcić trochę dużo czasu, ale naprawdę warto, a ci, dla których sprawy rodzicielstwa zastępczego są ważne, to już koniecznie zostańcie tam z nami. Sobota ósmego października, premiera. Zapraszamy.
Subskrybuj kanał piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.